I dotarłem wczoraj na truck stop. Najpierw stanąłem na rest area. Znaczy próbowałem stanąć na rest area, pełna, nie było. Później następny taki parking area jakieś 20 mil dalej. 20 km, 20 minut dalej. No tam było. No i tak stanąłem już, wcisnąłem pauzę i tak patrzę, gdzie następnego dnia mogę dojechać. I patrzę, będzie mi brakowało 40 km do truck stopu, gdzie mógł się wykąpać. Mówię, dobra, to jadę na ten truck stop. I tak <laughs> pojechałem w sumie godzinę dłużej niż chciałem. Wylądowałem w Missouli. No i tak. Dopiero za 15 pierwsza po południu mogę jechać. To był taki limit już naprawdę. Druga 40 nad ranem. To już było... Jeszcze mogłem chyba godzinę jechać, ale to już było bez sensu. No i zbudziłem się od godziny, robię porządek, teraz wyślę papiery na granicę, żeby mieć z głowy. Zajrzałem do naczepy, to frak dobrze stoi. Wziąłem sobie jabłuszko, które wczoraj dostałem. Ja z reguły nie lubię tych jabłek gala, ale one są świeże z drzewa i są bardzo, bardzo miłe. <laughs> Bardzo miłe i bardzo smaczne. Tak, jabłka mogą być miłe. Więc mam teraz jabłek, ho, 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 ale rozdam je, no przecież co ja zrobię z całą tą, z całą paczką, z całym opakowaniem. Ale dobre są. Także tak, kierowcy na chłodni głodni nie chodzą, tak? Nie, nie, <laughs> ja nigdy nie wyciągam produktów z chłodni. Dali mi paczkę, no to co? Przecież nie wyrzucę, nie? Tak się czasami zdarzy, że coś odrzucają. No. Dam sąsiadom, dam lokatorom, dam znajomym. A i sobie wezmę z 10-15. Tam tych jabłek będzie nie wiem ile w tej paczce będzie. Z 50? 100? To jakoś. No dobra, dzisiaj Montana. Już słucham pogody. W górach ma padać dzisiaj śnieg. Gdzieś ostrzegają tych, co chodzą po górach, że powyżej 6000 stóp może spaść od 5 do 10 cm śniegu. No ale mnie to nie dotyczy, bo ja jednak jestem na drodze. No, nawet jakby spadło to 5 cm gdzieś tam na wierzchołkach, to mi nie przeszkadza. No ale już powoli zaczyna przychodzić to, co zawsze przychodzi, czyli śnieg w górach. No, dzisiaj Montana taka właśnie widać, że jest jeszcze też trochę gdzieś pożary są, więc nie wiem, co będzie widać. Umyję szybę i muszę znowu dać powietrze dookoła, bo cały czas chodzi. Teraz jak jestem mega ciężki, to szybciej. Także codziennie będę pompował oponę. Nie będę z tym jechał na serwis, nie chcę tracić czasu, a jak będę pompował, to będzie dobrze. Także codziennie rano będzie pompowanie koła. No i w ciągu dnia też na pauzie będę patrzył. Ale jak on jedzie, to raczej mniej schodzi. Musi gdzieś stanąć i na felce gdzieś, albo gdzieś w środku jest jakaś część gwóźdź albo coś, czego nie mogę zobaczyć. Dobra, przepalimy go, przeglądzik i można jechać. Jest dobra rzecz, jak się jedzie na zachód do późnych godzin, to że jest jasno, w miarę późno. A druga rzecz dobra to jest to, że w nocy jest w górach chłodnawo, a teraz już się robi ukrop. Także jakbym stanął na przykład jeszcze za dnia, to by było gorąco, a tak to staje, jest od razu zimno i dziękuję, nie? Dobra, idziemy. To jest dobre! Tak to bym musiał szukać powietrza, a tak mam swoje własne powietrze.
Swoje własne powietrze i zawsze sobie mogę pomóc. Dużo nie schodzi, ale schodzi, bo jednak jest widać trochę inny kształt. Ale jak się oczko prawie już zamyka, podczas gdy pompuję, to już jest dobry znak. No ale schodzi, no schodzi. Nic nie poradzę. Szybciej niż wczoraj wchodzi to powietrze. Także no, mało schodzi, ale coś tam schodzi. Już niedługo. A jazda zbyt niskim ciśnieniem może spowodować szybsze ryzyko złapania gumy, wystrzałem opony i tak dalej, nie? Szczególnie przy takich wysokich temperaturach, jak jest 34 stopnie, to asfalt jest gorący do 50 albo i nawet więcej. Także lepiej pilnować ciśnienie w oponach. Dobra. Kłódka na naczepę. Przed granicą założę plombę, bo będę sprawdzał co. Jak będzie jakaś sytuacja niepewna na drodze, to będę sprawdzał. Fracht, nie? Przed granicą założę plombę i wyjmę moje pudełko, bo to jest moje pudełko. Na naczepie, jak przekracza się granicę, nie może być nic innego niż fracht na manifestie. Jak na przykład włożył tam moje rzeczy, rower albo coś, to mogą być problemy. Także tak, lecimy. Dzisiaj Montana, słoneczna, jeszcze letnia i trochę dymna. Szybę tyle, ile umyłem. <laughs> Tylko tam, gdzie jest kamera. I tak się złapie. Chociaż w dzień może nie aż tak bardzo, bo tutaj nie ma, to nie jest tak na preriach, ale pod wieczór najwięcej tego wychodzi. Białka na szybę. Let's go.
Minąłem miejscowość Three Forks. Dojeżdżam do Belgrad i tak dalej. I przed nami masywny pożar lasu. To wydaje się, że to są chmury, ale to jest po prostu, to jest dym. Wow. I jest 35 stopni w Montanie. Niebywałe. We wrześniu w Montanie 35 stopni, ale się kopci. Na górze. Po drugiej stronie. Coś niesamowitego. Dramat. Stąd już jest niedaleko do parku Yellowstone. Bardziej na południe. Do Wyomingu. Znaczy no nie aż tak blisko, ale jest jakieś 100-200 km. Ale czegoś takiego, wow. Ja widziałem już nieraz pożary w Utah, ale nie na taką skalę. Podobno dużo pożarów było w tym roku. Nie tylko w Kalifornii, w Colorado, w Utah też i w Montanie.
W tamtym roku w British Columbii. No, to niestety będzie coraz częstsze zjawisko. Znaczy pożar <clears throat> jest w cyklu odradzania się roślinności i tak dalej, ale nie na taką skalę. Wcześniej takich dużych pożarów nie było. 35 stopni w Montanie. Widzę, że całe wzgórze jest spalone z jednej i z drugiej, znaczy teraz się z drugiej strony pali, ale z jednej strony jest spalone. Całe czarne. Imponujący i przerażający. Coraz cieplej, 37 stopni. I silny wiatr. No tak. Wszystko wysuszone. Kawałek szkła, iskierka, rzucony pet. Wiatr, gorąco, susza robi swoje. Smutne to jest. Bez kitu. Tak jadę i jadę przez tę Montanę, stanąłem na pauzę. Widoki ładne, teraz jadę pod kopułą tego dymu, bo wiatr wieje z tej strony. No i po prostu tak patrzę cały czas na temperaturę, było 35, teraz już jest 40. W Montanie, w Billings 40 stopni, się wychodzi na zewnątrz jak w Las Vegas, po prostu jak do piekarnika. Nie no, w Las Vegas bywało gorzej, bo jest 47, ale po prostu masakra. Więc idę zrobić obchód. Suche powietrze, ale mimo wszystko. I cały czas czuć dym.
Zobaczymy, jak to powietrze schodzi, nie schodzi. Czy trzeba dopompować? Nie. Widać z daleka, że jest opona. Dobry ma kształt. Oczko zamknięte, to spoko. On bardziej mu schodzi jak stoję w miejscu. Jutro rano sprawdzę jeszcze raz i ten. W takich temperaturach gorących trzeba mieć bardzo dobre ogumienie. Dobre ciśnienie, dobre wszystko. No. Wszystko dym. Czy mi się nic pod naczepę tam nie wpakowało? Przy takich wiatrach, chociaż wiatr mnie teraz pcha. Rattlesnake Area. Grzechotniki tutaj są. Trzeba uważać. Stay on sidewalk. Idziemy szukać węży? Się pochowały w trawę. Taki upał to siedzą cicho gdzieś. Suche powietrze, gorące powietrze. Dobra. Koniec narzekania, czas lecieć dalej. Dzisiaj jeszcze 5,5, 6 godzin jazdy. Do 12:30. Tak chcę jak najbardziej sprawnie te pauzy robić, żeby cofnąć ten czas, kiedy wstaję, nie? Na tej drodze 212 też wujek Google informuje, że jakiś pożar jest przy Broadusie i może to wpłynąć na czas podróży, ale patrzyłem wszystko na zielono, no. Kurczę, wszystko płonie, wszystko płonie. Dużo pożarów w tym roku. W tej części, w Montanie. W Montanie rzadko kiedy były pożary. Rzadko kiedy. No nic. Wszystko jest na czasie. 166 km do Broadusa. Ja jeszcze mogę jechać 4 godziny, no także na pewno nie stanę na mojej przełęczy, tylko cisnę do Rapid City. I w Rapid City dojadę na truck stop, wykąpię się, rano zatankuję i będę miał wszystko ogarnięte. Tutaj jest moja przełęcz, na której ostatni raz spałem, jak jechałem w drugą stronę. No i co? Zjazd do Broadusa jakieś 25 minut i później Belle Fourche, Rapid City, tam kotwica. A jutro już będą nudne tereny. Trzeba trochę zwolnić, bo mam jabłka na tych zakrętach. Także tutaj, proszę Państwa, kończę ten film.
Zostawię sobie 3 dni jazdy bez kamery dla siebie, chociaż mówię wam, nic nie będzie się działo. Także taki to był typ wyjazdu od 28 sierpnia do dzisiaj mamy 5 września 2020, ale wrócę 8 września do Montrealu. Rafał Zazuniuk. Dziękuję wam za uwagę. I właśnie wyjechaliśmy z Parku Narodowego, Lasu Narodowego Custer. Piękny teren.